Bartek przechodzi w więzieniu bardzo trudny czas. Mężczyzna najpierw zmagał się z brutalnymi współwięźniami, a później dowiedział się, że jego rodzina jest w niebezpieczeństwie. Miedzianowski był na straconej pozycji, ponieważ siedząc za kratkami, nie mógł zrobić nic, by uratować najbliższych. Kiedy dowie się, że to Fryderyk uratował jego żonę, zacznie podejrzewać, że Emilkę i Fryderyka połączyło uczucie. Nadchodzące odcinki Pierwszej Miłości przyniosą ogrom emocji. Mateusz doprowadza swój chory plan do dramatycznego finału. W ukrytej jaskini zmusza Emilkę, by przypieczętowała ich małżeństwo kielichem wina. Nie mówi jej tylko, że wino jest zatrute. Marta, Marysia i Kinga mogą tylko patrzeć na przerażający spektakl Stika. Są świadome jego planu i wszelkimi sposobami próbują ostrzec Emilkę, jednak Mateusz zadbał o to, by im się nie udało. Tymczasem policja stara się namierzyć jaskinię, z której Mateusz nadaje transmisję. Bezskutecznie. Efekt przynosi jednak nagroda, którą Fryderyk wyznaczył za informację o Emilce. Gdy tylko dostaje cynk, natychmiast rusza na pomoc ukochanej. Już teraz możemy zdradzić, że to właśnie dzięki Fryderykowi Emilkę uda się odnaleźć. W cztery tysiące sto pięćdziesiątym pierwszym odcinku Pierwszej Miłości, którego emisję zaplanowano na dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, zraniony Bartek jest w katastrofalnym stanie. Lekarka Ilona próbuje mu pomóc wyjść z dołka, jednak jej starania nie przynoszą efektu. Obawiając się o życie Miedzianowskiego, Ilona prosi dyrektora, by przeniósł go na oddział psychiatryczny. Czy to uratuje mężczyźnie życie? Czy Bartek dojdzie do siebie? O tym przekonamy się w kolejnych odcinkach Pierwszej Miłości, które są emitowane od poniedziałku do piątku, o godzinie osiemnastej w Polsacie, co jeszcze wydarzy się w cztery tysiące sto pięćdziesiątym pierwszym odcinku. Sytuacja Olka i Wiki staje się beznadziejna. Po zniszczeniu salonu w Wadlewie odchodzą klienci, a zaimprowizowanie kącika fryzjerskiego w świetlicy kończy się niewypałem. Róża wspaniałomyślnie proponuje połączenie biznesów. Okazuje się, że ma w tym swój własny, ukryty cel. Jolka wciąż próbuje zbliżyć się do Tomka. Nie może jednak posunąć się tak daleko, jakby chciała. Borys stale ją obserwuje i grozi, że doniesie o zdradzie Mikiemu. Tymczasem Borysa zaczyna obserwować Fabian. Daje mu do zrozumienia, że to właśnie jego podejrzewa o podkradanie z kasy.